Witam. Dzisiaj dostałam nowego pet shopa. Jest nim oto taki motylek. Bardzo fajny. Tak. No to może się go rozpakujemy. Ok. To po prostu tutaj skleję. Oto. Dobra. Teraz naklejka. Bardzo ładny króliczek z trojaczków. <clears throat> Nie mam takiej. I katalog chyba stary. Tak. Nie będę pokazywać całego. Aha, i jeszcze tak, w sklepie ten, ten, ten <clears throat> i ten. Jakby było widać. Wszystkie były. Teraz wyciągamy. Najpierw ten kubeczek. No. Taki bardzo fajny kubeczek w kształcie kwiatka. I motylka się łatwo wyciągnęło. Tak. Nazwę tego motylka Georgie. Już to bardzo ładne imię, mi się podoba. Czekajcie, wezmę nożyczki. Okej. Przetnę tu. Albo jakoś siłą. A dobra, to później za chwilę to się. Znaczy już po filmiku. No więc tak. Oto mój nowy pet shop. Taki pet shop o imieniu Georgie. Taki kubeczek. Taka naklejka. I taki katalog. No to są moje nowe pet shopy. To cześć.